Lotnisko polowe, z którego startują śmigłowce do lotów nad elektrownię. W pierwszych dniach po awarii odbywały około stu rejsów dziennie, transportując i zrzucając na reaktor materiały izolacyjne. W ocenie sztabu operacji lotnicy wykonywali swoje zadania wzorowo. Wymagana była duża precyzja. W sąsiedztwie zrzutów na terenie elektrowni pracują ludzie.
Скажите, пожалуйста, часто вам приходится делать вылеты?
Jak często przeprowadzacie loty?
Ну, вылеты мы делаем по необходимости.
Wykonujemy obecnie tyle lotów, ile jest konieczne.
Сколько требуется, столько мы и делаем. Вот.
Sytuacja dyktuje, ile trzeba latać.
Сама обстановка диктует нам, сколько сделать вылетов.
Ну и как работа все-таки опасна?
Czy wasza praca jest niebezpieczna?
Ну, работа на данном этапе не опасна, потому что есть сдвиги к улучшению.
Praca na tym etapie nie jest już niebezpieczna, dlatego że sytuacja się poprawia. Wobec stwierdzonego przez naukowców ustabilizowania się sytuacji na terenie elektrowni, obecnym zadaniem lotników będzie wzmacnianie izolacji we wskazanych przez specjalistów punktach reaktora. Kontynuowane będą loty kontrolne.